Dzień dobry, Tomasz Regulski, dom maklerski T M S Brokers. Nowy tydzień kurs euro-dolara rozpoczął od umiarkowanego spadku. Kurs tej pary walutowej zszedł w okolice poziomu jeden czterdzieści sześć pięćdziesiąt, podczas gdy jeszcze w piątek kształtował się powyżej jeden czterdzieści siedem. Ruch ten należy traktować jednak jako naturalną korektę po silnym ruchu wzrostowym. Najbliższy istotny, najbliższe istotne wsparcie w notowaniach tej pary walutowej usytuowane jest na poziomie jeden czterdzieści sześć czterdzieści. Wydaje się jednak, że w najbliższym czasie może ono zostać przebite. Kolejne istotne bariery to poziomy jeden czterdzieści sześć oraz wartości usytuowane nieco powyżej poziomu jeden czterdzieści pięć. Z istotnych danych poznamy dzisiaj jedynie indeks wskaźników wyprzedzających koniunkturę. Dane te z Stanów Zjednoczonych zostaną przedstawione o godzinie szesnastej. Na rynku krajowym od początku dzisiejszej sesji obserwujemy osłabienie złotego. Kurs pary euro-złoty wzrósł o około trzy grosze do poziomu cztery szesnaście. Negatywnie na notowania polskiej waluty mogła wpłynąć informacja o tym, iż według agencji Fitch stan sektora finansów publicznych w Polsce, w Czechach oraz na Węgrzech może w, będzie w najbliższym czasie, w dalszym ciągu się pogarszać. Zdaniem agencji Fitch, jeśli nie zostaną wprowadzone programy uzdrowienia stanu finansów publicznych w tych krajach, możliwa stanie się nawet obniżka ratingów tych państw. W najbliższych godzinach złoty powinien pozostawać już jednak pod wpływem doniesień z zagranicy, bowiem, bowiem z Polski nie napłyną żadne istotne dane. Natomiast w bieżącym tygodniu, w dalszej części tygodnia z Polski poznamy dane na temat sprzedaży detalicznej oraz na temat stopy bezrobocia. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.